Cześć! Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Hubert z kanału NuUby Grają. Chciałem wam teraz dać szybki, krótki filmik na temat tego, że ja i chłopaki, czyli Kacper i Tymon, będziemy zmieniać kanał. Będziemy zmieniać kanał, gdyż NuUby Grają był stworzony na kanale Baside Shift. Baside Shift to stary kanał, nagrywaliśmy na nim, jak byliśmy młodzi. On tam miał swoją widownię, ale no, ta widownia nie była za miła. Więc zdecydowaliśmy, że zrobimy NuUby Grają, no ale NuUby Grają ludzie zaczęli odsubskrybować, więc zdecydowaliśmy, że zaczniemy nowy kanał o nazwie Wilki Grają. Jak chcecie, to link do tego nowego kanału będzie w opisie na dole i jak chcecie, to możecie tam iść zasubskrybować, jak chcecie dalej oglądać nasze filmiki. No jak nie, to możecie ten kanał odsubskrybować i no i tyle. Tyle chciałem dzisiaj powiedzieć. Zobaczymy się na tym kanale. Będę już puszczał niedługo
Minecrafta.
Razem z innymi grami jak GTA, etc., etc. No więc zobaczymy się tam.